Co tu się odjebało? O, chyba będę... No tam panowie się dogadali, więc light. Dobra widzowie, tutaj sobie spojrzałem na Szamę Express. Jest sushi za 500 zł prawie, no za 481. <laughs> Jest to na określoną w ogóle godzinę, na 16:05, jest 15:09, ale jeszcze muszę dojechać do restauracji. No nie wiem, no zlecenie za 21 zeta, więc dobra. Jedziemy do suszarni. Wziąłem inny rower, bo kurde długo go nie używałem, a pakiet leżał cały czas naładowany i tak stwierdziłem, że trzeba w końcu go rozładować, jak nie jeżdżę. Ostatnie dni cały czas się nastawiałem na jakiś zarobek i tak dalej. Ale teraz już mam to gdzieś. Po prostu jadę. Adresu w ogóle nie znam, więc pozwiedzamy sobie. Nie mam pojęcia, gdzie to jest. Wpiszę sobie w GPS-a, jak odbiorę. Może jakiś napiweczek będzie fajny. Czemu mnie zwiewa tak na bok, kurde? Nie mogę złapać widzowie balansu, nie? Lewo, prawo. Ani na wheelie, ani na manualu, nie? Kiedyś nie miałem z tym problemu, a teraz, kurde, nie wiem. Szama Express. <laughs> No to co, panie Grzegorzu, jeszcze przydałoby się jakieś nocne Alko Express, nie? Kurwa, bo w tym kraju to by się sprzedało, myślę. <laughs> Ja bym jeździł. Alko Express, Chlanie Express. Co jest, kurwa? Dobra, jesteśmy. Kurwa, na Armii Krajowej, widzowie, to jest. No nieźle. To se kurwa pojedziemy, dobra. Dzień dobry. Ja mam zamówienie na...
Tam obok, proszę wejść tak od razu za rogiem i pierwsze drzwi po
Dobra, dobra, okej. <laughs> Dobra. Dobra, dzięki. Dobry.
Dzień dobry.
Mam odbiór zamówienia na odlewniczą.
Kompletujemy do końca, więc można chwileczkę poczekać.
Dobra, to ja sobie wyjdę, zapalę, dobra?
Dobra.
Przede wszystkim to ja sobie rower w ogóle przestawię.
Części miasta
Coś się z tą nóżką kurde stało, tylko nie wiem co.
I to, tak?
Tak.
Dobra. No więc dobra, to dzięki. Na razie. Widzowie, w ogóle dziwna sprawa, bo tutaj gość ma zapłacić za to blikiem. To jest zaznaczone, że to jest niby opłacone online, ale nie jest. I trzeba przypilnować, żeby zamówienie zostało opłacone, bo to jest no prawie kurwa 500, nie? Mamy 6 km do klienta. O, elegancko. Gdzie mnie wyprzedzasz, kurde? Co ty? Nie ma. Co ty myślisz, że szybciej będziesz, kurwa, spierdalaj? <laughs> Zdążę przed nim? Jak już wyprzedziłem, to by się przydało. Nie zdążę. Radiowóz. Gdzieś tutaj w prawo musimy skręcić, chyba tu. Powiem wam, że trochę ciężkie to sushi jest. Uwaga, Mati parkuje, kurde. Ty skręcasz w lewo? W lewo, zajebiście. A my jedziemy tutaj teraz. Musimy przejechać przez Błonia w ogóle. Jest tu jakaś ścieżka, kurwa? Nie ma. Nie, no jest. Ale płynie ten rowerek. <laughs> Ogólnie to jadę bez GPS-a, nie? Wy jeździcie z GPS-ami czy bez? No, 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 no. A myślałem, kurde, że będziemy wcześniej, ale jednak będziemy w sam raz, na czas. Mam nadzieję, że to jest tu.
No tutaj kiedyś jak w Pyszne jechałem, to się śmiałem, że kurwa zamówienie do lasu, nie? Dobra, tu będzie gdzieś ten adres. Dobra, jesteśmy na miejscu. Tylko która to jest dzwonek? Dzień dobry. Już do pana właśnie dzwoniłem, ale widzę, że pan zszedł. Tam restauracja prosiła, żeby właśnie pan zadzwonił tam do nich i opłacił.
Czyli muszę zadzwonić do nich, tak?
Tak, i pan tam im poda po prostu ten kod czy coś tam. Nie wiem, jak się tam państwo umawiali, ale miałem przekazać, to przekazuję. I to jest trzecie i to jest wszystko. Pierwszy raz, widzowie, widzę takie cudawianki z płatnościami. Będziemy na szlaku za 20 minut, dobra, okej. Dobra, i teraz muszę poczekać. Które się zaświeci? Z lewej czy tutaj na wprost? O, nie, nie, nie. No już lepiej tak niż zablokować tramwaj. Ale i tak, i tak nie powinno tak być. Kurwa, jak tu pojechać teraz? Dobra, tak. Ogólnie to zamówienie za 16 zeta niecałe. No nie mówiłem chyba. Dawaj, dawaj, dawaj tą pandą. Ale farbą zapachniało. Lubicie zapach farby? Ja lubię. Jestem z tych osób, co lubią zapach farby, benzyny. Ja pierdolę, ile ptaków. No i właśnie to jest to, kurwa. Ja nie wiem. Wyjebane, nie? Dobra, to jest gdzieś tutaj? To jest to? Chyba nie tu. <laughs> No i co, i pojebałem adresy, czy co? Tak, widzowie, popierdoliłem adresy. Tutaj jest plus taki, że <laughs> klient nie widzi mnie na mapie. Tu jest przejazd? Tak jest. To jest ta ulica, teraz jesteśmy dobrze. O, Uber wpadł, dobra. Jedziemy z Ubera. Się pogubiłem troszeczkę. No dobra, to będzie chyba tam.
Byłoby takie drogie.
Co się z tą nóżką stało?
Jakby się schowała bardziej, nie wiem.
No, natomiast to nie jest tak, że jest mnóstwo, mnóstwo pytań.
O, <laughs> o.
No właśnie, no już się wita, już się wita zestaw.
06 Uber. Dobra, daleko nie ma. Co się stało z tą nóżką? Dziwna sprawa. Dobra, tutaj. Dobra, ta nóżka się chyba po prostu zwinęła. Proszę bardzo. Dziękuję. To jest otwarte? No, tu jest wejście. Dzień dobry. Wie pan co? Bo nie wziąłem kluczy ze sobą. Dałoby radę, żeby ktoś podszedł i mi nóżkę po prostu wyciągnął. Odkręcić jedną śrubę i przykręcić. Tylko tyle. Bo mi się po prostu schowała i ten. Dobra, ile płacę? Dobra, dziękuję ślicznie. Stypa widzowie, nie ma w ogóle zamówień, nie ma nic. <laughs> Kurwa, przecież to jest samobójstwo, przecież to pani nawet się nie spojrzała, czy może wejść na ulicę, nie? Jakiś sklep Welcome India. Okej. Świętego Filipa jest tutaj gdzieś. Aha, to jest gdzieś na początku. A, okej, jesteśmy. Welcome India. No welcome, welcome. Czasami się mylę.
Teraz będzie waga 20 kilo.
Aha, okej, czyli samochód. Dobra. To przyjedzie po to ktoś inny jednak. O, Wolt wpadł. Hej, kurwa. I robimy kółko. A, gotowe już niby. To jest 245. 245 Wolt. 245. A jest zaznaczone, że jest gotowe. Cześć, cześć, witam. Smacznego. Dobra, weźmiemy sobie to. Tylko nie wiem, czy to będzie gotowe od razu. Mhm. No i dobra, i teraz ciekawe, czy ten Bolt będzie zrobiony, ale wątpię. Tylko obawiam się, że to może nie być gotowe, bo już tam raz byłem, ale to było Sylwestra. TV zamówienie?
O, jeszcze nie zgotowane.
Słucham?
3 minuty.
Okej.
Dzięki, do widzenia. Ja nie mam świateł, a tu radiowóz już jedzie. Elegancko. Nie wiem, jak ludzie mogą to łączyć tego Wolta z tym Boltem, przecież to się nie da. Nie wiem, zawiozę to i wracam, bo no, tak jak widzicie jest ciemno, a ja nie mam światła, więc do dupy. Jeszcze na samej górze gdzieś pewnie. Dobra, teraz mamy misję dowieźć to jak najszybciej. A przy okazji nie zabić nikogo i siebie. Mogłem nie brać tego Bolta, kurwa mać, no. Jestem zły teraz. Aha, no i fajnie by było jeszcze mandatu nie dostać, nie? Tutaj w ogóle te światła są na tyle śmieszne, bo czasami tu jest po prostu taki cykl, że jak ktoś nie kliknie tutaj tego przycisku, to kierowcy mają czerwone i piesi też mają czerwone. Nie zmieni się to z automatu. Musi ktoś kliknąć ten jebany przycisk, nie? Ile jesteśmy spóźnieni? Kurwa, 20 minut. Ale przypał. O kurwa, ale mamy przypał, widzowie. Dobra, nie zawrócili się po mnie. <laughs> Aha. Dzień dobry. Proszę bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. Ta pani nie wyglądała, jakby była zła na mnie. Aha, 10 zł za to dostałem. 11 niecałe. <laughs> To mamy 68 zł. Chyba w 2,5 godziny, co? 2,5, no 27, 16, kurwa. No nie, źle, źle, <laughs> źle. Dobra, jadę do domu. A, chyba nie pomyślałem o jednej rzeczy, widzowie. Kurwa, mam lampkę. Włączyłem latarkę w telefonie.